Masz problemy duchowe? Nie wierzysz, że możesz coś zmienić w swoim życiu, nie mówiąc nawet o dążeniu do świętości? A co jeśli powiem Ci, że świętość życia Maksymiliana Marii Kolbego to wcale nie jest dzieło przypadku? Że Maksymilian Maria Kolbe wcale nie obudził się pewnego ranka jako święty? Że też miał swoje trudności, tak jak Ty i ja? Zostań ze mną, a pokażę Ci, jakie rady ma święty Maksymilian dla Ciebie na to, co dziś dla Ciebie jest najtrudniejsze. Maksymilian Maria Kolbe jest moim ulubionym świętym. Prowadził prawdziwe eucharystyczne życie pełne misyjnego zapału, promiennej świętości i ofiarnej miłości. Wysoko postawił poprzeczkę w dążeniu do naśladowania Chrystusa. Ale świętość rycerza Niepokalanej była wynikiem nieustannego wysiłku duchowego, który umacniał bliską relację z Matką Bożą i gorącą miłością do Najświętszego Serca Pana Jezusa. W jakim miejscu ty dziś jesteś? Maksymilian Maria Kolbe to nie tylko wzór do naśladowania, to także człowiek, który miał swoje zmagania i problemy. Urodzony jako Rajmund, wstąpił do Franciszkanów konwentualnych w bardzo młodym wieku. Jego duchowa podróż to opowieść w przezwyciężaniu skrupulanctwa, walki ze zdrowotnymi problemami i bliskiej relacji z Matką Bożą oraz Najświętszym Sercem Pana Jezusa. W poniedziałki na kanale Apostolatu Najświętszego Serca odkrywamy życie Maksymiliana Marii Kolbego i zgłębiamy jego duchowe nauki. Jednak nawet gdybyśmy spotkali się przez wszystkie poniedziałki w roku, wciąż byłoby to za mało, by w pełni poznać jego wewnętrzną przemianę. Każdy z nas zmaga się z własnymi trudnościami. Maksymilian Maria Kolbe także miał swoje problemy. Zmagał się z głęboką skrupulatnością. Częściowo wynikało to z jego własnego wrażliwego sumienia, ale też z intensywnej formacji franciszkańskiej, którą miał przejść. Tą skrupulatność pomógł mu uleczyć jego kierownik duchowy, Luigi Bondini. A w jaki sposób? Nakazywał mu przestawać się martwić, mieć zaufanie i wiarę w niepokalaną dziewicę i miłosierdzie Boże. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Maksymilian nawiązał bliską relację z ojcem Bondinim, a jego duchowa mądrość i rady dotyczące wszystkiego, od dbania o zdrowie po praktyczne szczegóły organizacji, odmieniły jego życie. Ze strachliwego i pełnego niepokoju Maksymiliana wyłonił się pokorny, pewny siebie, święty młody zakonnik. Maksymilian często wspomina o cnotach zaufania i pokory oraz o swoim gorącym pragnieniu bycia świętym.
Przygotowując się do święceń, Maksymilian zaangażował się w serię ćwiczeń duchowych. Nakreślił plan, regułę życia, którą każdy katolik powinien naśladować. Plan był bogaty w mądrość dotyczącą życia ascetycznego i duchowego. Stanowił też głęboki wgląd w umysł jednego z największych świętych ubiegłego wieku. Proszę, nie oglądaj dalej tego odcinka, jeśli nie chcesz nic zmienić w swoim życiu. Dziś chcę Cię zaprosić do odkrycia mądrości, którą święty Maksymilian Maria Kolbe pozostawił nam w swoim planie życia. Oto kilka zasad, które nam zalecał i które mogą zainspirować nas do codziennego życia w zgodzie z wolą Bożą. Pierwsza. Przestrzegaj wiernie swojego codziennego harmonogramu, a będziesz zbawiony. Druga. Zacznij służyć Bogu już dziś. Trzecia. To może być ostatni dzień twojego życia. Żyj tak, jakby ten dzień był twoim ostatnim. Czwarta. Jutro jest niepewne. Wczoraj nie należy do ciebie, tylko teraźniejszość jest twoja. Piąta. Jest ucho, które słucha wszystkich rzeczy. Oko, które bada wszystkie najskrytsze emocje twojego serca. Ręka, która notuje każdą rzecz. Szósta. Brak kary jest najgorszą z kar. Siódma. Nikogo nie sądziłem, więc ufam, że i Bóg nie będzie mnie sądził. Ósma. Święty Franciszek Salezy. Wierność w przestrzeganiu reguł jest najmilszą Bogu ofiarą. Jest umartwieniem i pokutą. Dziewiąta. Bądź zakochany w Najświętszej Maryi Pannie. Dziesiąta. Każde twoje działanie zostanie zapisane na zawsze. Jedenasta. Wybieraj najgorsze rzeczy w jedzeniu, ubieraniu się i zadaniach, a będziesz drogi Jezusowi. Dwunasta. Cisza. Trzynasta. Nadrabiaj zmarnowany czas gorliwością. Czternasta. Nie wstydź się swoich przekonań. Piętnasta. Czyń innym to, co chciałbyś, aby czyniono tobie. I szesnasta. Nie przejmuj się złem, które jest w innych. Co myślisz o tych zasadach? Która z nich wydaje ci się najtrudniejsza do wprowadzenia w życie? Daj znać w komentarzu. Jeśli jeszcze nie jesteś częścią rodziny Najświętszego Serca, teraz jest idealny moment, by do niego dołączyć. Kliknij również przycisk zasubskrybuj i nie zapomnij o dzwoneczku, aby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym odcinku. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję i rozwijać nasz kanał. Jeśli jesteś gotów na zmiany w swoim życiu i pragniesz poznać bliżej wspaniałych świętych, żyjących blisko Najświętszego Serca Pana Jezusa, zasubskrybuj kanał teraz.
Dziękujemy wszystkim, którzy nas wspierają. To dzięki Wam możemy tworzyć wartościowe treści. Niech Cię Pan Bóg błogosławi i Twoje zmagania. Najświętsze Serce Jezusa, módl się za nami. Święty Maksymilianie, módl się za nami.
Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.